Pozdrawiam z Puszczy, zakątek leśny. Jeszcze jedno drzewo, które warto pokazać, jak radzi sobie w naszych rodzimych warunkach. A drzewo pochodzi z dalekiej Azji. Nazywa się miłorząb japoński. Chociaż podobno pochodzi z Chin, a nie z samej Japonii. U nas za wiele tych drzew w większych rozmiarach nie znalazłem. To w moim ogrodzie ma mniej więcej z 8 metrów wysokości na dzień dzisiejszy. Rośnie w takiej strefie, gdzie można przez większość dnia znaleźć tylko cień. Słońca latem jest bardzo niewiele, a mimo tego radzi sobie świetnie. Podobno ma głęboko penetrujący korzeń palowy, wyciąga wilgotność z wnętrza ziemi, co jest niebagatelne w sytuacji, kiedy rośnie tak jak u mnie na wzgórzu. Drzewo ma charakterystyczne liście. One teraz mają kolory jesieni, piękne, żółte. Natomiast no, znany być może z niektórych reklam szamponów, prześwieca przez nie słońce. O, proszę uprzejmie. Drzewo nie wymaga praktycznie żadnej opieki z naszej strony. Tam, gdzie sobie posadzono je parę lat temu, tak stoi do chwili obecnej. Wymaga jedynie nieco przestrzeni. Nie rozwija jakiegoś grubego pnia. U mnie ten pieniek, bo tak można to nazwać, jest rozdwojony na dwie części. Kora takie ciekawe pasemka ma na sobie, takie wzorki. No i przez cały rok drzewo oczywiście pięknie zielone. Na jesień wygląda w ten sposób. Szkoda, że nie ma słońca w tym momencie pełnego. Lepiej by te kolory można było pokazać, ale robi wrażenie. W zeszłym roku pamiętam, że cieszyłem się z tego przebarwienia bardzo krótko, dlatego że niespodziewanie dla wszystkich drzewo praktycznie w ciągu jednej doby potrafi zgubić te wszystkie piękne żółte liście i tak też się stało. Teraz póki co udało mi się uchwycić jeszcze tego wybarwienia na tle okolicznych zielonych jeszcze liści niektórych roślin. Także polecam wszystkim do małego i większego ogrodu. To nie jest to jakieś ogromne drzewo i myślę, że nie będzie też górowało nad całością, szczególnie że tutaj znajdujemy się na obrzeżach lasu. Miłorząb japoński, Ginco biloba. Polecam, naprawdę, naprawdę warto. Bardzo wdzięczny okaz. Pozdrawiam z Puszczy, cześć.